Hejka widzowie, to ja, Szopinka Klara Official. Dzisiaj zrobię wam tutorial na smoka z papieru. Na przykład na takiego, tylko bez y, jakby tych akcesorii, oczu, uszu i tak dalej. Więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem y, do zrobienia w ogóle całego smoka jest kartka. Więc bierzemy sobie kartkę i y, zginamy ją jakby w taki, taki w sumie wachlarzyk, ale nie obracamy i tak dalej. Więc pokażę wam już. Więc to tutaj, tutaj, kolejny pasek, kolejny pasek, no i kolejny, kolejny, kolejny. I mamy taki, te, taki właśnie pasek. I potrzebujemy teraz klej. Więc bierzemy sobie klej i jakby kleimy sobie całe to tutaj i przyklejamy całe do tego. Więc zrobię to i pokażę. I mamy sobie tą pałkę i robimy drugim razem dokładnie taką samą. I mamy dwie pałki i oczywiście to też musi być sklejone. Więc kolejnym ruchem jest złożenie jednej z tych pałek, bo jedna na razie poczeka sobie, na pół. No i mamy jakby taki e, trójkąt bez dołu. I bierzemy kolejną kartkę. Mamy kartkę czystą. No ogólnie dużo się tutaj czystych kartek zużywa. I przykładamy sobie tak jak chcemy wielkość jakby e, ryjka naszego smoczka. Typu ja bym bardzo chciała taki, to chcę taki. I teraz odsuwamy może jakoś bardziej na środek i odrysowujemy to po śladach i robimy jakby taki trochę z zapasem, czyli gdzieś tutaj. Tylko najważniejsze, żeby też odrysować prawdziwą wielkość, bo potem jak przyłożyć. Także zrobię to i Wam pokażę. I patrzcie, macie takie prawdziwą wielkość tego i dorysowywujecie jakby takie coś z zapasem po obu stronach. No i mamy takie coś. Jeszcze uwaga, wycinamy to, ale nie wycinamy, że patrzcie, lecimy tu. Nie, tak na pewno nie. To wtedy nie wyjdzie. Musicie polecieć sobie tutaj gdzieś mniej więcej, żeby trafić do tej kreski. I tutaj, i tutaj, no nie? Więc wycinamy. I jeszcze przy okazji ja sobie przyłożę do drugiej kartki jakby to, że będzie to samo, bo do drugiego będzie się dokładnie powtarzało takie same ruchy, więc Wy też możecie wziąć na przykład kolejną kartkę i żeby już się potem nie męczyć z odrysowaniem tego, to możecie też właśnie wziąć kolejną kartkę, na przykład ją przykleić jakoś do tej kartki i wyciąć idealnie jak to będzie. Więc ja tak zrobię i Wam pokażę. Dobra, ogólnie mamy wycięte i tam jest jeszcze pod spodem drugi. I teraz najważniejsze, żeby były obie takiej samej wielkości, musimy zrobić jakby takie zgięcie.
Po tych liniach, które sobie narysowaliśmy tutaj, trzeba to zgiąć, więc ja to zrobię i wam pokażę. Na razie, na razie tak leciutko jakby zgięłam. Yy, I mamy sobie tutaj dwa idealnie zgięte. I możemy to jeszcze bardziej podoginać, żeby było bardziej takie wyraziste. I zaraz Wam pokażę, jak to zrobić dalej. No dobra, mamy teraz podoginane i teraz bierzemy tą naszą zgiętą pałkę. Zgiętą pałkę. Pałka, pałka, pałka. No dobra. I bierzemy sobie to jakby pierwszą górę i kładziemy na to. I dostosowujemy pałkę do tego, co odrysowaliśmy. I przyklejamy taśmą lub klejem. Ja to robię taśmą, więc bierzemy sobie taśmę i przyklejamy idealnie tutaj jakby te całe zapasowe paski do tego. Więc zobaczymy się, jak już to zrobię. I ogólnie mamy takie coś, że tu mamy wypełnione, a tu jeszcze musimy zrobić dokładnie to samo. E, o na to. O tak. I znowu przykleić. Zobaczymy się znowu, jak to zrobię. I mamy ogólnie sobie to już całe. I powtarzamy to samo dwa razy. A potem, jeżeli ktoś bardzo by chciał, to też może sobie poozdabiać, jak na przykład tego, ponaklejać coś i tak dalej. I na przykład jak macie tutaj taśmy dużo czy coś, to rysujecie osobno na kartce, um, odrysowujecie jakby cały ten wielkość dzióbka, y, tego bocznego tutaj i tamtego, no to jest takiej samej wielkości, więc no. Y, I rysujecie sobie na przykład oczka i y, właśnie na przykład grzybki, liska, czy jakoś tak. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. I, y, jeżeli pomogłam Wam, zostawcie lajka lub suba pod tym filmem, udostępnijcie dalej, zostawcie dzwoneczek, bo zbieramy em, najwięcej subskrypcji. Może na początku tak pięć tysięcy, mamy trzy, więc jeszcze dwa tysiące. Więc bardzo dziękuję. Do zobaczenia kiedy indziej. I pamiętajcie, żeby zrobić jeszcze drugie takie samo. Bye!